Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
Liczba pierwiastek trzeciego stopnia z minus 8 do potęgi minus pierwszej razy 16 do potęgi 3 czwartych jest równa. To zadanie proponuję policzyć w następujący sposób. Pierwiastek trzeciego stopnia to jest inaczej podnoszenie do potęgi 1 trzeciej. Mamy minus 8. Minus 8 to jest inaczej minus 2 do potęgi trzeciej i do potęgi tutaj mamy minus pierwszej. Czyli pozamieniamy na potęgi liczby 2 razy 16 to jest 2 do potęgi czwartej i do potęgi 3 czwartych. Czyli co tutaj będziemy mieli? Mamy tak. Minus zostawiam. 2 do trzeciej do potęgi minus pierwszej to jest, tutaj mamy minus 3, bo mnożymy te dwie liczby i minus 3 razy 1 trzecia to jest minus 1, czyli mamy minus 2 do potęgi minus pierwszej, bo 3 razy 1 trzecia to jest minus 3 razy 1 trzecia to jest minus 1, razy, tutaj też mnożymy wykładniki. 4 razy 3 czwarte, czwórki się skracają, to jest 2 do trzeciej. No i co tutaj mamy? Wykładniki dodajemy, czyli mamy minus 2, bo minus zostaje, minus 1 plus 3 w wykładniku, czyli mamy minus 2 do potęgi minus 1 plus 3, czyli do potęgi drugiej. Mamy minus 2 do potęgi drugiej, to mamy minus 4. Odpowiedź B.